You're gonna be a tough act to follow, and you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick, but you're gonna be a tough act to follow, to follow. All the people wanna go with desire, like the streaming with the fish in the ocean. Stay away, never come under fire. They will never ever show an emotion.
Cześć, siemano, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem bez intro, chyba że puściłem takie inne intro, bo w sumie cały czas to samo puszczam. Stwierdziłem, że dam stare, a ja bo nie puściłem żadnego, jeszcze nie wiem, to w postprodukcji się zobaczy. Bierzemy kukurydzę, bo ja chcę na nim 8. poziom osiągnąć, a potem się zobaczy. Jest jeden. Już skończyłeś? Bo ja nie wiem, co tu się dzieje, mamy pocisnąć kulkę. Ej, mam nadzieję, że w sumie, ej, zobaczcie, zdobędę 8. poziom i się zakończy rozgrywka, co nie? Zmienimy może akurat na zombie, zagramy sobie nowym... Stary, weź już skończ gadać! Cio, bo aha, ja jestem, chwila, moment, bo tu jak zwykle mój problem egzystencjalny polega na tym, że ja muszę szczaić... Tu jest zombiak! Czy ja jestem rośliną, czy zombie, do kogo ja mam strzelać? O to chodzi zazwyczaj, jeśli o mnie. A mamy 4 punkty, ej, to jesteśmy dobrzy. Nie powiem, hehe. Tylko dajcie mi jednego zombie. Dlaczego ty strzelasz tutaj? Przecież tu nie... Tu jest. Nie wiem gdzie... <laughs> Nie wiedziałem gdzie strzelić. Ej, lekka ucieczka chyba. Tu jest, tu jest. Dobra, ale to nie ja. A przynajmniej dajcie cokolwiek. O, poziom 8. Dobra, to nie było cokolwiek, tylko bardzo ważna rzecz. Poziom 8 jest bardzo ważną rzeczą. Słuchajcie, troszkę się gubię w tym, co mówię. Ogólnie kwestia jest taka, że... O Jezu. Serio? Mnie fascynuje, dlaczego te postaci się poruszają jeszcze po tym, jakby są, jak zginą, nie? Jak utłuczką nas, dlaczego to się jeszcze w ogóle porusza? Nie wiem, czy to jest kwestia buga, czy bugów, czy po prostu tego, że tak ma być. Najprawdopodobniej tego, że tak ma być, bo one nie mają wyglądać na jakby zabite, tylko na znokautowane bardziej, że wiecie, gra bardziej przyjazna dla dzieci, że nie zabija się, tylko się nokautuje, czy tam ogłusza, czy że te postaci nie giną. Ale ktoś i tak do mnie szczyl. Nie, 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 no właśnie. Nie! Trzymaj tą kulkę! O, dobrze. A ona chyba tak sama z siebie tam nie wpadnie. Nie wiem. <clears throat> A do ilu punktów gramy? Bo ja coś czuję, że mamy fantastyczną, troszkę też to muszę uciszyć. Chwila tu, wyciągnąć to. Przepraszam, nie we mnie. Fantastyczną drużynę, bo się dzieje. I chyba wygraliśmy, bo zniknęły wszystkie punkty. Tak, i przyciemniony ekran to może oznaczać tylko i wyłącznie jedno. Fantastycznie. <clears throat> Się zwaliło. Magnometer. Off. Koniec. Nie będzie ściągania ziemi, nie będzie jakiegoś... Nie będzie po prostu. Ciekawe, czy mam 35 tysięcy, bo jeśli mam, a całkiem to jest możliwe, teraz dostanę, nie wiem, nie grałem długo, ale troszkę za tą wygraną, no 7. Pytanie, czy jest 35, bo ja nie pamiętam, ile miałem. Nie będzie mnie tu, bo wszedłem w połowie rozgrywki i to jest raczej naturalne, ale w tym momencie 27. Smutek mnie koli w oko. 3-1. Pokaż. No nie otworzę, a tych mniejszych nie chcę otwierać, bo tu nie ma części do bohaterów. No może też w sumie zamiast takiej spiny, bo zauważcie, od początku gry jak gram jest największa spina na losowanie postaci, a co jakbyśmy pocisnęli inną troszeczkę spinę na losowanie jakby ulepszeń, to znaczy nie ulepszeń, ale modernizacji tych postaci jakichś fajnych. Czyli że otwierać te inne sticker packi, to chwila, moment, aha, zamknięty, jasne, pewnie ta gra mnie tak lubi. Żarty, żarciki, ale to nie było fajne. Nie. <clears throat> Wielka była północ. <clears throat> Jak mam dobrze kminić, to teraz powinien być zombie, bo jeśli będę rośliną, to walniecie mnie do tej drugiej drużyny, która była słabsza. Także chcę być zombie. Dało mnie do roślin. I to nie jest dobry znak. Wiecie dlaczego? <laughs> Dlatego, że chyba trafiłem do tej słabszej drużyny. Wow! Wow! Dzieje się! Chwila, wczytacie się jeszcze raz, czy znowu będą jakieś haksy? Nie, nie tym razem. Dobra, no to nie wiem kogo, może słońce, dawno nie graliśmy słońcem, metalowy na 10! Tego jeszcze nie było, przynajmniej dostanę 20 tysięcy po rozgrywce. Pamiętacie to miejsce z poprzedniego odcinka i przeciwnika, który tam siedział na haksach według mnie i kampił i strzelał tylko, nic nie robił więcej? Było denerwujące i irytujące. Tym razem się odpłacę drużynie przeciwnej. A wy od samego początku wiedzieliście, że ta choinka jest taka... No wszystkie są, ej zauważcie, wszystkie są kopnięte. Są przysypane teoretycznie śniegiem. Ale chwila, bo muszę zlokalizować gościa z ambitnym nickiem. Super, ciekawe jak on znajomym podaje nick. Panie, chwila, może tu jest jakaś zależność, może to jest kod do nie wiadomo czego. Albo... Nie mam pojęcia, ale się nagrało, także będę mógł spisać.
Chwila, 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 chwila. I fajnie tak w powietrzu sobie przejść. Chwila, mam. Mój, jesteś... Jam ci twój, tyś mi mój, asysta tylko pochytana. A, hehe, ale się spotykamy. Na początku w powietrzu i na ziemi. Takie double, jedynka, leczenie, panie. Nie no, ej, albo w sumie nie wiem, jak to się stało, ale drużyna mam całkiem spoko. Przecież te zombie jakoś nie nacierają tak strasznie, przynajmniej tego nie odczułem. Przecież on nawet mnie nie widział. O co tu chodzi? Dobra, dajcie dwójkę. Vanquish, jasne. Jezus, mnie wystraszyłeś, chłopie. Znowu Vanquish, dlaczego się to... Aha, tam jest ten, to tego nie ubiję, to szkoda, że marnować. Przepraszam. Dobra, trochę cię przyatakuję. A to jest... Aha, ryba, kurczę, ryba. Ej, ja zatłukłem go. Ale to z jednej strony nie jest takie fajne, że ta drużyna przeciwna jest tak mega słaba. No bo co, nie zagramy znowu sobie długo, tylko zaraz zakończymy mecz, bo oni tego nie przejmą. Przynajmniej tak mi się wydaje. No jak my ich atakujemy już tutaj, sorry, ale się muszę trochę wycofać, jeszcze siebie samego podleczyć, no to widać, że sobie chyba nie dają rady. Tak jak my zresztą poprzednio też kompletnie nie przejęliśmy. Znaczy poprzednio, w poprzednim odcinku, jeśli oglądaliście, jeśli nie, to was zapraszam. Na Uncharted 4 was zapraszam. To szło obok. Takie tak wygięty. Tu szła bomba. Czy ktoś ma teorię podobną do mojej? Byłoby mi co najmniej miło. Ale niekoniecznie. Ej, nie przejmą tego. Może by mi troszeczkę pomóc. W sensie pomóc w taki sposób, że ja pójdę tam. I do tyłu. No. Nie wiem. <laughs> Się okaże. Ale tu patrzcie, <clears throat> w ogóle to jest jakby przymulone troszeczkę, mam wrażenie. Nikt tu... No chodź w moją stronę, mnie trzeba... O Jezu, zeżar go. Przymulone troszeczkę, nikt tu nie stawia tych doniczek, nikt w ogóle nic nie robi, takie nie wiem, no takie bez życia to troszeczkę, tak, nie wiem, tak kompletnie. Macie też takie wrażenie, albo jest mało graczy po prostu. Nie no, jest full opcja, przecież tu się powinny różne rzeczy dziać. I tu jest kiepsko. Chwila. Jezus, widzieliście? Tym razem to przeszło obok. Albo i nie. Załapało trochę później. A nie, <laughs> ten nie dojechał. Patrzcie, zrobił, wygląda jak babka, nie? Czekaj, nie wiem, wam teraz nie ma tak jakby wrócić. Nie, nie trzeba mnie odradzać. Dam sobie radę, sam się odrodzę, nacisnę sobie przycisk odradzania. Też taki masz. Jak babka wyglądał. No. Czy nie wiem, czy tylko ja odniosłem takie wrażenie, że mam jakieś zboczenie czy coś, ale serio, wyglądał jak ten. No ten pirat jakby na babkę ją przemalował.
No bo tak... Ej, hej, hej, hej. Nie, tylko nie we mnie. Gdzie to poszła ta kula? Już widziałem, że uruchamia umiejętność. Chwila. 4, 8, 7. Nie ma tu zależności. Ciekawe, co on chciał przepisać. Albo nie wiem. Chciał być unikalny. <gasps> Wow. Andrii nie daje rady. Co to znaczy, że Andrii nie daje rady? To w sensie, że się wypisał, czy co? Że odszedł? Było tam po prawej u góry przed chwilą. No. Ja też nie daję rady, ewidentnie. Będę miał ten 10. <laughs> poziom, czy nie bardzo dzisiaj. Gdzie ty jesteś? Siema. Do ruchomego celu już nie tak łatwo, co nie? Wow. Chwilę się muszę wycofać. 82 punkty, to nie jest dużo. Minuta 40. Nie przejmą tego, nie ma siły. Nie ma takiej opcji. Cicho, pomogę ci, asysta, ale to nic nie zmienia. Nadal nie mam 10. Kurczę, jadłem sałatkę, słuchajcie. I coś mi tak weszło, że mnie to teraz denerwuje. Nie wiem, czy was to za bardzo interesuje, ale... I to nie między zęby, tylko tak jakby... O, mam to. Kawałek chyba pekinki. Jeśli mam być precyzyjny, to ta tylna część od pekinki. No, tak mi się wydaje. Albo... Nie no, to była pekinka. Tak, chyba, tak mi się, no takie odniosłem wrażenie, taka konsystencja taka chrupka, taka jak pekinka, smak też bardzo podobny. No ogólnie wiecie, pekinka na 99,5%. Nie strzelaj po mnie, panie, ja już tu chodzę, szukam was, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje, że nikt mnie nie atakuje momentami. O Jezus, to się wpakowałem ambitnie. No, pomogłem drużynie, zatłukłem dwóch drewniaków. I ciebie! Poziom 10! To teraz już nie mam co nim grać, bo go trzeba awansować, ale to po tym meczu. Czekajcie, zginę, to zmienimy postać. No dobra, nie muszę ginąć. Zmienimy po prostu mecz, bo nie dali rady. Są słabi. Są słabi. W ogóle wam coś pokażę. Nowy, kochany router. Taki, który się już w końcu nie wiesza. Nie wywala mnie z gry. Nie ścina się. Przede wszystkim się nie wiesza. Jeszcze powtórzę, nie wiesza się. Nie powoduje przerwania jakby ściągania plików.
Bo przez przeglądarkę ten router miał taki problem, jest mój stary, to jest masakra. I wszyscy mówili, że kup TP-Linka. Nie, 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 to nie jest żadna reklama, ani zapłacili mnie. Mnie nie zapłacili. Nie, to nie jest reklama, żeby coś, ale po prostu wszyscy mówią, że TP-Linka trzeba kupować. No to kupiłem taki dwudrożny router na 5 GHz też, w sensie, żeby streamować sobie rozgrywkę na tablet i grać na telewizji. Też do tego. Mam nadzieję, że to da radę. Polecam. To jak to się nazywa? Chwila. To ma jakiś model. To jest, moi drodzy, model Archer C20. I mam nadzieję, że się będzie spisywał. Mam nadzieję, bo ten Asus, którego ja mam, to bym go najchętniej spalił albo siekierę na niego spuścił. Uff, masakra, ile on mi nerwów napruł. Naprawdę, autentycznie, cały sprzęt działa, a router mnie irytuje. No to trzeba wymienić, nie? Nie ma innej opcji. W sumie nie był taki aż strasznie drogi, bo te takie dwudrożne, czyli że ma 2,4 GHz, bo normalny router wam działa na 2,4 GHz. Częstotliwość nadawania Wi-Fi. A ten jest dual channel, czyli nadaje oprócz tych 2,4, nadaje też 5, więc niektóre urządzenia, które wykorzystują to 5, nie dość, że <clears throat> mają szybszy dostęp do tego internetu, no to to jest jakby bardziej stabilne, czy ma większy zasięg, w sumie sam nie wiem, ale jest wymagane. Szczególnie pod Nvidia Shield, więc fajnie. A wczytywanie znowu się przedłuża. Dobra, to ja zrobię ohoho, powiedziałem, że zrobię przejście i od razu jest. Bierzemy nowego dziadka, bo nie ma innej opcji. Jak go dostaliśmy, to trzeba z nim coś zrobić. Ja wiem, że tamtego... O, teraz my nacieramy. Ja wiem, że tamtego mam już bardzo dobrego. W ciulu lepsze. I będziemy na nim zdobywać najwyższą klasę, ale jeszcze nie teraz. Mamy na to czas. Mamy kupę czasu. Kupę czasu. Z uwzględnieniem wielkości tego czegoś przeładuj. Fajnie to się przeładowuje, tak macha tą lufą z przodu. Hehe. Hehe, hehe. Zima zimą, ale w końcu idzie wiosna i lato. Jezus, dlaczego? Tyle graczy na polu. Wszędzie wokół. Zostawiali swe odciski. Łazili tymi łapami. I akurat mnie musieli zeżreć. Niech cię ta orka wciągnie. Nie, bo się zdenerwowałem. Dobra, to nie było zdenerwowanie. Dobrze, że mnie... Znaczy, ja się denerwuję bardzo rzadko. Osobiście. Tak, albo w sensie na kogoś obrażę też bardzo rzadko. Praktycznie w ogóle, kiedy ja byłem na jakiś obrażony, bardziej to ktoś mnie faktycznie wkurzy i jestem na niego, nie wiem, jakby nie, że obrażony, tylko tak, żeby mu najchętniej przyłożył, coś takiego. Czyli bardziej to podchodzi pod kategorię, no dopowiedzcie sobie, o Jezus, ale się wpakowałem.
<laughs> Jeszcze bym nam wyskoczył. Aj, dobra, 1-1. Co on ma gazetę z brokułami? Co to było? Orko, sztuczne oddychanie pociśnij. Ej chłopaki, ale o widzę, tam ktoś przejmuje. Jeden przeszedł bokiem i jakoś daje radę. Dobra, my musimy podejść, to przede wszystkim. Tu. Ja mam pytanie, dlaczego mi tego nie przeładował? Aha, już wiem, okej, luzik. Czaję. Ej, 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 bo się na mnie uparł ktoś. Gdzie on jest? Ten, kto się na mnie uparł. Chomper się po raz kolejny kopie, chyba coś widziałem takiego. Fajnie, że to jest zamrożone tutaj. Chwila, trzeba przejść. Nie no, trzeba coś wykombinować, bo to już bez przesady, że ostatnio nie mogliśmy zdobyć tego, to teraz znowu nie będziemy mogli. To już zakrawałoby na lekki skandal, więc musimy się pokusić o zwycięstwo. Dziękuję, trafiony. A, nikogo. Chwila, tutaj. Dobra, wystrzelam i tam idę. Idę wam pomóc, bo trzeba zdobyć to, trzeba to przejąć, jak najszybciej się tylko da. Już wam pomagam. Niech tylko ktoś podejdzie, no. Chodźcie, będzie boom. <laughs> A chciałem go wykończyć. Z bliska, zauważcie, strasznie szybko strzela. Jeszcze raz, ja to spróbuję na respawnie. Czy tak faktycznie jest? Pojaw się teraz? Pokaż to. No i jeszcze tych naboi ma naprawdę sporo na bliski. Teraz to odkryłem. Dobry jest ten pirat. Serio, bardzo dobry. Ty z czupryną, idziemy. Przynajmniej jeden strzał dostał. <laughs> Haha, tak jest. Fantastycznie. Jeśli przejmiemy wszystko do końca, to podejrzewam, że ten odcinek jest znów podzielony na dwie części, czyli będzie taki dłuższy, 40-minutowy, ale podzielony na dwie części. Dobrze! Zabójstwo, jeszcze dodatkowo ocaliłem. To jest niesamowite. Ocalić sojusznika. Dokładnie, nie żartuję. Dobra, nie będę przesadzał czasem, bo czasem to Mati przesadza w tych odcinkach. Ja zresztą czasem jak sam, czasem znowu mówisz czasem zbyt często. Chłopie, znowu się nakręcasz. Ja nie wiem, co z tobą jest, a kawy nie pijesz od tygodnia. Chciałem wam zaświadczyć, że od tygodnia nie piłem kawy. Odstawiłem kawę totalnie. Bo... Dlaczego w sumie, Mati, dlaczego? Dlaczego odstawiłeś kawę? Weź wymyśl coś kreatywnego w tym momencie. Nie, bo to, że odstawiłem kawę, to jest prawda, a to, że teraz nie mogę wymyślić powodu, dla którego odstawiłem tą kawę i niby wydaje się wam, że to, że odstawiłem, to jest kłamstwo, bo nie umiem wymyślić tego powodu, to też jest nieprawda. I czekajcie, no chyba dobrze powiedziałem to, o czym chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Dlaczego odstawiłem kawę? Przejdźmy do meritum całej sprawy. Chodzi o to, że Nie wiem, wszyscy mówią, że po kawie są jacyś bardziej żywi i że się im więcej chce, a mnie jakby kawa przymula bardziej, coś takiego. Oczywiście nie mogę po niej spać, nie wiem dlaczego, zasnąć też jak wypiję przed snem, to nie da rady zasnąć szybko, no bo niby to jest pobudzające, ale tak jak wypiję kawę, to oprócz głupawki jakiejś takiego, nie wiem czego, to nic mi się nie dzieje. Bardziej mnie pobudza jakby pozytywne nastawienie, to jakby fajny dzień, fajne, jak się fajne rzeczy dzieją i w ogóle to mi jest fajnie, wesoło i wtedy jestem pobudzony, jest fajnie, jest super wesoło, ale kawa nie robi nic takiego. Jeszcze w dodatku teraz jak jest ciepło, jeszcze wypiję kawę, to mi jest ciepło, jestem przymulony przez to, także nie wiem. Może jestem dziwny, może tak być, to jest normalne. Normalne, że dziwni ludzie zakładają kanały na YouTubie, witamy wszystkich, <gasps> Tak jest, ale przynajmniej go trafiłem. Niebieski gryź ziemię. Przepraszam, bestialstwo ze mnie wychodzi. Ktoś mnie podniesie, kacp16.pl, a wejdź na mój kanał, zasubskrybuj.